Cześć! Założę się, że macie na swoich działkach jakieś takie miejsca, których się po prostu wstydzicie. O, na przykład takie. Na mojej działce takich miejsc jest no nawet kilka i właśnie zbliżam się do jednego z takich właśnie miejsc. Są to moje trzy malinowe zagonki. Ten jeszcze wygląda w miarę, jak się mu tak przyjrzeć. Ale ten, no masakra. Tu jest chwast na chwaście. Pokrzywy, jakieś drzewka. Muszę wam powiedzieć, że mam zamiar się tym wszystkim dzisiaj zająć, ponieważ no szkoda tutaj takich malinek. Gdzieś one sobie tutaj wyrastają. No a przez to, że są tak bardzo zachwaszczone, nie mogą się optymalnie rozwijać. No i po prostu szkoda takich czerwonych, pysznych malin. Prosto do buzi. Mmm, pycha. No nic, zobaczcie tutaj. Tutaj to jest naprawdę masakra. Tutaj właściwie nie ma malin, tylko są pokrzywy i jakieś inne chwaściory. Spróbuję tutaj coś z tym zrobić. Tutaj też, zobaczcie, takie metrowe, ponadmetrowe pokrzywska, a malin jest w sumie krzaczków sporo. Także zabieram się za robotę. Będzie to strasznie żmudna robota. Dlatego zaopatrzyłem się oczywiście w gumowe rękawice, ponieważ to wszystko trzeba będzie wyrwać ręcznie, a że jest tam mnóstwo pokrzyw, no to rękawice będą tutaj niezbędnym atrybutem. Myślę, że takie się nadadzą do wyrywania właśnie takich oto pokrzyw. Już Wam pokazuję, co tutaj rośnie w tych moich malinach. Chwast na chwaście. Na początek spróbuję może usunąć te najbardziej dominujące chwasty, które tutaj mam, czyli oczywiście pokrzywy. One nie mają aż tak głęboko e, umiejscowionego systemu korzeniowego, no i można je tak swobodnie raczej wyrywać, szczególnie że są takie długie i zobaczcie, część można wyrwać z korzeniami.
Yy, dlaczego tu jest tyle tych pokrzyw? Ponieważ na początku, kiedy maliny sobie rosną, rosną również z pokrzywami. A musicie wiedzieć, że tak na początku, kiedy maliny są młode, ciężko je tak odróżnić właśnie od pokrzyw. Dlatego część z tych pokrzyw się tutaj po prostu uchowała. Zobaczcie, system korzeniowy wyrwany. No i jest ich strasznie dużo. O, tutaj dodatkowo jeszcze inny chwast. Spróbuję to wyrwać w całości. Jest to powój polny. Kolejny chwast, który jest naprawdę, no właściwie nie do usunięcia z działki. Trzeba go systematycznie wyrywać, usuwać, ale on potrafi tutaj nawet zdominować pokrzywę. Zobaczcie, jak on się tutaj oplótł wokół właśnie tej pokrzywy. Masakra, że ja się tym wcześniej nie zająłem. Jest to naprawdę wielki powód do wstydu. W tych malinowych zagonkach rośnie mi jakaś taka trawa. Ona sobie wysycha, ale rośnie cały czas. Zobaczcie, takie dosyć gęste kępy ona tworzy i strasznie ciężko to się wyrywa. Trzeba się z tym naprawdę namęczyć. No tak to jest wszystko zaniedbane, niestety. Dodatkowo, co tu mamy? Jakieś małe pokrzywy, no i jakieś małe dęby. To pewnie wiewiórka sobie tutaj tego żołędzia przyniosła, a on sobie tutaj po prostu wykiełkował w tych moich malinach. No i mam tutaj małe dąbki czy dębki. No także trzeba je też oczywiście usunąć. O, zobaczcie, tu taka fajna, malutka sadzoneczka z żołędzia. No też ją trzeba będzie usunąć. Chociaż ona pewnie odrośnie, bo nie udało mi się tego z korzeniem wyrwać, a jak widzicie, jest tutaj jeszcze ta trawa. Także podejrzewam, że jak ja to usunę, to i tak to za jakiś czas wyrośnie znowu. Trzeba być po prostu regularnym w takich pracach odchwaszczających. Można by było zastosować jakąś ściółkę. No tylko że nie mam jeszcze, muszę wam powiedzieć, żadnego doświadczenia ze ściółkowaniem malin. Wiewiórki przyniosły żołędzie, to i oczywiście przyniosły orzechy. Zobaczcie, tutaj jakiś orzech sobie rośnie. Samopas, ależ go ciężko wyrwać. On jest właściwie nie do wyrwania. Spróbuję się zaprzeć i wyrwać go troszkę inaczej, albo po prostu przyniosę sobie nożyce.
Spróbuję usunąć tego orzecha takimi nożycami. Ciachnę go gdzieś tam u podstawy. No nie wyrwę go z korzeniem, więc on zapewne znowu urośnie. No ale przynajmniej... O, udało mi się. O, zobaczcie. Taki już całkiem spory orzech. No jego na bank trzeba usuwać z takich właśnie zagonków, ponieważ orzechy pobierają sporo wody. Kolejną rośliną, która dominuje tutaj w tym moim malinowym zagonku, jest skrzyp polny. Jego się naprawdę bardzo trudno pozbyć, ponieważ nie da go się tak wyrwać po prostu. On jest strasznie taki jakby kruchy, no i wyrywając go, wyrywamy tylko jego część, nie z korzonkiem. No zobaczcie, tutaj też jest sporo tego skrzypu. Kurczę, muszę wam powiedzieć, że zaczyna coś kropić. Spójrzcie na niebo. Taka chmura mi tutaj przyszła, także ja będę musiał się śpieszyć, żeby się z tym wszystkim uporać. No i spójrzcie, moi drodzy, same kłody pod nogi. Przyszedłem sobie popracować na działce, a tutaj nagle deszcz. No ale w sumie ma to swoje dobre strony, ponieważ te chwasty, które ja tam wyrywam, one nasiąkną wodą i może będzie je łatwiej wyrywać. Mam nadzieję, że ten deszcz za chwilę przejdzie i będę mógł z powrotem wrócić do mojej pracy związanej z usuwaniem chwastów z malin. Moi drodzy, uporałem się trochę, musiałem się przebrać w kalosze, w długie spodnie, ponieważ no, w takim deszczu nie dało się pracować. Jeden kosz. No i zobaczcie, udało mi się tutaj usunąć większość tych chwastów. Pozostały już tylko maliny, z czego jestem naprawdę zadowolony. No bo widać przede wszystkim te maliny teraz. One dostaną sporą porcję deszczu. Na pewno podrosną. No i ta woda będzie tylko i wyłącznie dla nich. Także jeden zagonek zrobiony i czekają mnie jeszcze pozostałe. Miałem odchwaszczać kolejne zagonki, no ale deszcz znowu się nasilił. No i co ja wam mogę pokazać? Jedynie moje kalosze. Muszę przeczekać tą ulewę i wracam zaraz do pracy.
Moi drodzy, ciągle pada. Ja teraz schowałem kamerę pod takim oto parasolkiem. Między deszczykiem a deszczem udało mi się odchwaścić te trzy moje zagonki. I zobaczcie, od razu tutaj zrobiło się tak jakby czerwono. Malinki po prostu ujrzały światło dzienne. Nie są już zdominowane przez pokrzywy oraz inne chwasty, a są odchwaszczone. Zresztą to widać, ile tutaj przestrzeni między nimi się pojawiło. Nie tylko tutaj. Zobaczcie, tutaj ten drugi zagonek, który był całkowicie zachwaszczony. No tutaj tych malin jest niewiele. No ale mam nadzieję, że po odchwaszczeniu tego wszystkiego one zaczną sobie powoli tutaj rosnąć. No tutaj jest naprawdę mało tych malin. Ale co innego tutaj. Tutaj nie było aż tak sporo roboty, ponieważ właściwie polegało to tylko na wyrwaniu tych bardzo długich pokrzyw, co widzicie, udało mi się. No i tu są dosyć okazałe te maliny. One będą jeszcze za jakiś czas się ujawniać. Jest ich tutaj naprawdę całkiem dużo. Moi drodzy, udało mi się tą pracę wykonać, mimo że deszcz był niesamowity. Moje beczki są napełnione w stu procentach. No i malinki też dostały sporą porcję wody. Powtarzam, malinki, nie chwasty w malinkach, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolony, że w końcu coś zrobiłem właśnie dla tych malin. Mam nadzieję, że będą sobie rosły teraz spokojnie, aż do jesieni, owocując. No dobrze, no to dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku i trzymajcie się. Cześć, do następnego.